Eleganckim stroju. Słynna brytyjska marka wydaje się rzeczywiście być spełnieniem marzeń każdego dżentelmena. Model DB7 to prawdziwa esencja szyku, klasy i niezwykłych możliwości technicznych. Nic dziwnego, że wzbudza niekłamany zachwyt nie tylko wśród panów. Aston Martin DB7 Vantage swą premierę miał na tegorocznym salonie samochodowym w Genewie. Nazwa Vantage używana jest przez firmę od 1950 roku i zarezerwowana dla najbardziej luksusowych wersji. Prace nad nowym modelem trwały 24 miesiące. Testy sprawdzające odbyły się w Europie i Ameryce Północnej. DB7 pokonał prawie milion kilometrów w skrajnych temperaturach od minus 30 do plus 45 stopni Celsjusza. Jak na prawdziwego Anglika przystało, zniósł to ze stoickim spokojem. Luksusowe wnętrze może być dostosowane do indywidualnych wymagań klienta. Standardowo wykończone jest szlachetnym drewnem i skórą, ale zarówno kolorystykę, jak i rodzaj użytych materiałów można dowolnie kształtować. Najwyższej klasy sprzęt audio chyba idealnie zabezpieczono przed miłośnikami cudzej własności. Klimatyzacja, system nawigacji satelitarnej czy też urządzenie ułatwiające parkowanie mają osłodzić życie nie tylko agentowi 007. Samochód napędzany jest 12-cylindrowym widlastym silnikiem o pojemności 6 litrów. Jednostka dysponuje mocą 420 koni mechanicznych. Prędkość 100 km na godzinę Aston Martin osiąga w niecałe 5 sekund. Maksymalna prędkość wynosi 290 km na godzinę. Do wyboru jest także mniejsza sześciocylindrowa jednostka o mocy 335 koni mechanicznych. Aston Martin DB7 oferowany jest w dwóch wersjach nadwoziowych, jako dynamiczne coupé i pełen elegancji kabriolet. Zgrabna, muskularna sylwetka przypomina gotowe do skoku dzikie zwierzę. Lekko przymrużone oczy reflektorów i drapieżnie stylizowany przód budzą słuszny respekt. Oszczędne, stylowe detale dodają autu szlachetnego blasku. Cóż, dla Bonda to narzędzie pracy. Dla wielu szczyt marzeń.
Generacji.